Eco Expanded City to cykl międzynarodowych prezentacji rozpoczynający się w maju i trwający do końca 2016 roku. Wśród nich wystawy, performanse, piknik, prezentacje w przestrzeni publicznej dotyczący bardzo specyficznego splotu zagadnień związanych z rozwojem miasta, urbanizacji, utopii urbanizacji, dotyczący obszarów pomiędzy wizją artystyczną, kreatywną inżynierią, najnowszą technologią, a trochę takimi rozwianymi złudzeniami, co nam te wszystkie starania przyniosły i co mogą jeszcze przynieść.
Prace, które pokazujemy, one po pierwsze same w sobie są intrygujące.
W pasażu Pokojhof zobaczymy niezwykłe realizacje podróży do Fukushimy i tego, co w tej chwili z niej zostało. Projekt, który również japoński, który pokazuje z kolei możliwość krzyżowania gatunków, w którym po raz pierwszy tym krzyżującym się gatunkiem będzie człowiek, a innymi gatunkami mogą być zagrożone zwierzęta, których jest coraz mniej na planecie, więc w pewnym sensie przy za dużej ilości ludzi, a za małej ilości zwierząt artystka japońska proponuje trochę wyrównanie tych proporcji. Wystawa Utopie w Centrum Sztuki WRO, wystawa Syntetyczna Natura w pałacu, w pasażu Pokojhof, w podziemiach pasażu Pokojhof i wystawa Puryfikacje w synagodze, a właściwie w mykwie przylegającej do synagogi, będącej jej częścią. Zobaczymy w Narodowym Forum Muzyki koncert Królestwa Mrówek Atta Sex Dance z muzykami grającymi w żywym planie do równie żywo improwizujących mrówek. Zobaczymy tajwański performance, który będzie po raz pierwszy prezentowany w Polsce, który w takiej sferycznej instalacji w 360 stopniach pokazuje ruch i związek ruchu człowieka z ruchem miasta. Relacje miasta i tej poszerzonej ekologii miasta w różnych formułach, również na pikniku i również w gigantycznych rzeźbach w przestrzeni publicznej będziemy analizować poprzez szereg prezentacji właściwie do końca roku 2016 roku, w którym Wrocław jest Europejską Stolicą Kultury. My tę kulturę rozumiemy jako zjawiska na przecięciu, a nie w opozycji do natury.
Słowo środowisko dzisiaj, kiedy informacja czy technologia staje się drugą naturą, należy rozumieć właśnie w taki sposób pełen, nie tylko jako jakąś zieloną enklawę, ale również jako nowy ekosystem, w którym informacja dopełnia naszego doświadczenia. W związku z tym takiego Wymaga wypracowania właśnie nowej ekologii, w której jest i informacja, i przyroda, i na dodatek nie są to, czy natura, i na dodatek nie są to dzisiaj światy przeciwstawne, które antagonicznie wpływają na siebie.